Spróbujmy na początek przeanalizować takie dwa wykresy. Kolorem białym narysowałem wykres funkcji jedna druga wartość bezwzględna z x. Ten wykres możesz otrzymać w taki sposób, że w miejsce x podstawiasz na przykład zero. Wartość bezwzględna z zera to jest zero i jedna druga razy zero to zero. I to jest pierwszy punkt należący do wykresu. Następnie w miejsce x podstawię dwójkę, bo będzie się łatwiej później mnożyło z tym ułamkiem. Wartość bezwzględna z liczby dwa to jest dwa, razy jedna druga to jeden. No i podstawię jeszcze czwórkę. Wartość bezwzględna z liczby cztery to cztery, razy jedna druga to dwa. Przez te trzy punkty prowadzimy taką prostą i mamy część wykresu funkcji, tego, tego wykresu tej funkcji. Następnie tą prostą odbijamy symetrycznie na drugą stronę osi y. No i gotowe. Teraz, żeby otrzymać wykres niebieski, musielibyśmy tą funkcję przesunąć o pewną liczbę jednostek wzdłuż osi y w dół. No, w tym wypadku akurat przesunąłem o trzy jednostki w dół, więc gdybyśmy mieli zapisać wzór tej funkcji, to po tym przesunięciu otrzymalibyśmy funkcję o wzorze jedna druga x odjąć trzy. Ale to jest tylko przykład, na którym mamy sprawdzić, kiedy wykres funkcji ustawi się tak, aby otrzymać, mm, ograniczyć przy pomocy tego wykresu oraz osi x trójkąt. No tutaj jest właśnie taka sytuacja. Charakterystyczne jest to, że wierzchołek tego trójkąta znajduje się zawsze na osi y i współrzędne tego wierzchołka są równe zero oraz a. A, czyli w zależności od tego, o ile przesuniemy się z wykresem w górę lub w dół. No w tym wypadku zawsze będziemy przesuwali się w dół, bo przesuwając się w górę nie otrzymalibyśmy tego ograniczenia z osią x. Możemy w tym momencie uznać, że jeżeli będziemy mieli określone a, to od razu otrzymamy długość wysokości w tym mm, trójkącie. Tak? H będzie odpowiadać a, które otrzymamy z tego punktu. Ja sobie tutaj od razu tą informację zapiszę. H jest równe a. Natomiast musimy jeszcze znaleźć długość podstawy. Zwróć uwagę, że Ten punkt i ten punkt wyznaczają miejsca zerowe tej funkcji. I teraz gdybyśmy przyjęli, że x jest dodatni, to funkcja f miałaby taki wzór. jedna druga x dodać a. Zobacz, jeżeli w miejsce x-ów pod wartość bezwzględną będziesz podstawiać liczby dodatnie oraz równe zero, to po opuszczeniu wartości bezwzględnej zawsze otrzymasz liczbę dodatnią lub równą zero. I ja sobie ten wzór przyrównam do zera po to, żeby mm, sprawdzić, wyliczyć miejsce zerowe tej funkcji. A przenoszę na lewą stronę, na prawą stronę, przepraszam, mnożę obustronnie równanie przez dwa, otrzymuję minus, minus dwa a. Natomiast w przypadku, gdy x będzie ujemne, to zwróć uwagę, że pod wartość bezwzględną będą trafiały liczby ujemne. Po opuszczeniu wartości bezwzględnej musimy zmienić znak na przeciwny tego wyrażenia. Tak, bo wartość bezwzględna zawsze zmienia nam znak. Więc tutaj byśmy mieli o, coś takiego. Zgodnie z, ym, z definicją wartości bezwzględnej. Zajrzyjcie do podręcznika albo do tablic maturalnych. Tam znajdziecie o, coś takiego, że otrzymamy x, gdy x jest nieujemne, lub otrzymamy minus x, gdy x jest ujemne. Taka króciutka definicja wartości bezwzględnej. No i ten wzorek przyrównujemy do zera po to, żeby otrzymać miejsce zerowe. Minusiki znikają, wymnażam obustronnie równanie przez dwa i otrzymujemy x równy dwa. I teraz popatrzmy na rysunek. Dla x'ów nieujemnych ta długość byłaby równa minus dwa a. Natomiast dla x'ów ujemnych, ujemnych ta długość byłaby równa dwa a. A my potrzebujemy długości całej podstawy w trójkącie. Więc obliczmy tę długość, wstawiając wyrażenie pod wartość bezwzględną. No, w tej kolejności. Wartość bezwzględna y, będzie dla nas gwarancją, że odcinek, długość odcinka będzie liczbą dodatnią.
Ok, to ustaliliśmy, że podstawa ma długość równą cztery a, wysokość natomiast będzie mieć długość równą a. Dlatego pole trójkąta będziemy wyliczali z takiego wzoru. jedna druga razy cztery a razy a. Po skróceniu dwójki z czwórką przez dwa otrzymamy wzór tej postaci dwa a kwadrat. To sobie może skasujemy, jeżeli się uda. Pod spodem zapiszę jeszcze raz wzór i przyrównam go do pola, które mam otrzymać w tym przykładzie. Pole ma być równe osiem. Podzielmy obustronnie równanie przez dwa. A kwadrat równa się cztery. Spierwiastkujmy obustronnie. Otrzymamy a równa się dwa. No tutaj tak naprawdę to powinniśmy o, pokazać, że pierwiastkujemy obustronnie i uważajmy na ten moment, bo pierwiastek kwadratowy z wyrażenia podniesionego do kwadratu zawsze zamieniajmy sobie na wartość bezwzględną. O, i teraz już widzimy, że a równa się dwa lub a równa się minus dwa. Wybieram tą drugą liczbę z tego względu, że my musimy pamiętać, gdzie ją będziemy wstawiali. My ją podstawiamy do wzoru funkcji, tutaj w to miejsce, a pamiętamy, że wykres funkcji musi być przesunięty w dół. Więc tutaj, gdy wpiszemy minus dwa, no to będzie rzeczywiście to przesunięcie o dwie jednostki w dół. Tak, dla jakiej wartości współczynnika a wykres funkcji wraz z osią ograniczą trójkąt o polu równym osiem? No właśnie dla takiego a.